Nikt normalny, przy zdrowych zmysłach by nie wyszedł z anginą na antybiotyku, mając 40 stopni gorączki. Ja wyszedłem w desperacji, obalił mnie i wygrał. Zasłużenie, ale w normalnej konfrontacji wtedy miałem na ważeniu 8,2, w dzień walki 8,2. No teraz mi wróciło prawie 5-6 kilo, nie? Znaczy 6 kilo mi wróciło, także no to pokazuje, że po prostu do walk potrzeba zdrowia.
Cześć, Aleksandra Florczak, Goniec Sport, wraz ze mną Amadeusz Ferrari, Roślik, witam serdecznie.
Witam, bo to nie chodzi o to, że kto ma pierwszeństwo, to ja sobie decyduję, komu udzielam wywiadu. No i tyle. Ale witam, witam.
No tak, tutaj był...
Możemy jechać z tematem.
Tak, jak się czujesz po tym zwycięstwie? No bo tam chyba, czy to było...
Może być, no, spodziewane, powinien pójść knockout. Słabo z mojej strony, że nie poszedł, ale z drugiej strony nie chciało mi się ganiać za nim. No bo nie daj Boże, jeszcze bym się gdzieś tam zmęczył. Tyle, tyle. Także ja z dyspozycji nie jestem zadowolony.
Czy to był, ale to był rekord u ciebie, jeżeli chodzi o 7 nokautów?
Knockdown.
Knockdownów?
Wydaje mi się, że z tego, co mi mówili, to było 9, może było 8, na pewno więcej niż 7, ale no był to rekord z prostej przyczyny, ponieważ w MMA nie ma knockdownów, bo jak upada, to go od razu dobijasz. A ja walczyłem praktycznie tylko w MMA do tej pory, a w normalnym boksie po 3 knockdownach jest przerywana walka.
Słuchaj, a jeżeli chodzi o...
W normalnym boksie, w normalnym boksie.
No tak, ale Koro chyba był do tej pory najłatwiejszym przeciwnikiem dla ciebie, czy nie? Jak byś to ocenił?
No był bezbronny, ale większość, inaczej. Większość z nich będzie, nie chcę mówić, że aż tak bezbronna, ale oni nie mają na mnie argumentów, gdy ja jestem w formie. A czy byłem w formie? Nie, nie byłem w niej. Byłem w formie średniej. Średniej. Ani w złej,
Co tam się dzieje?
nie wiem, średniej, ani dobrej, ani złej, czyli w średniej.
Chyba nic.
No ale byłem zdrowy, jeśli chodzi o bo na przykład do każdej walki, łącznie z Łaszczykiem, trenowałem. Pierwsza walka, do której nie trenowałem od dawna, to był Tańcula. Dlaczego? Bo wskoczyłem na zastępstwo na ostatnią chwilę i miałem anginę. I nikt normalny, przy zdrowych zmysłach by nie wyszedł z anginą, na antybiotyku, mając 40 stopni gorączki. Ja wyszedłem w desperacji, obalił mnie i wygrał. Zasłużenie, ale w normalnej konfrontacji wtedy miałem na ważeniu 8,2, w dzień walki 8,2. No teraz mi wróciło prawie 5-6 kilo, nie? Znaczy 6 kilo mi wróciło, także no to pokazuje, że po prostu do walk potrzeba zdrowia.
No tak, Amadi, ale ty ogólnie widziałam, że trenowałeś w Alligators chyba teraz coś.
Wiesz co, no trochę chodziłem do Mirka, trochę chodziłem do trenera Kucharczyka, trochę do Alligatores, z 2 treningu Mateusza Dunajskiego zrobiłem, także powiedzmy, że w 20 treningach maksymalnie się zamknąłem.
Myślę, że nie było ich aż 20, 20, przyjmijmy, że 16. No spokojnie wystarczyło. Myślę, że nawet jakbym nie zrobił żadnego treningu, to by wystarczyło. Oni mogą trenować, ale oni nie mają tego czegoś, co ja. Ja się genetycznie jestem sprinterem, urodziłem się z bardzo mocnym ciosem. Nie ma znaczenia, czy to będzie zawodowiec, czy to będzie, kurczę, freak, czy lamus, czy kurwa twardziel. Jeśli trafię na punkt, to uśpię.
Słuchaj, ale nadal trenujesz u trenera Mirka. Tylko po prostu tam dodatkowo.
No to jest mój główny coach. To jest mój główny coach. O Jezus, miałem do Natana pójść, zapomniałem, już dzwonię do niego, kurwa mać.
No. Też chcesz na wizji zadzwonić?
Halo, halo, misiu, bo zapomniałem, bo wywiadu dawałem, słucham cię. Ale no, to już idę, tylko kończę wywiad. Za minutę przyjdę, dobra? Poczekasz, dzięki, no.
A co właśnie z Natanem? O co chodzi?
Nie wiem, coś się stało, chciał, żebym szybko przyszedł.
Coś tam z nogą, z wiązadłem, z kolanem?
Żebym szybko przyszedł, żebym szybko przyszedł.
No dobra, Amadi, no to w takim razie będziemy kończyć, żebyś szybko do niego poszedł. Ale jeszcze na sam koniec, bo ty tam chyba, jak oni walczyli, no to coś tam się odzywałeś, pomagałeś tam Natanowi, czy co ty tam krzyczałeś? Jak walczył z Polakiem? Pojawiłeś się na ekranie i było ci widać.
Po prostu Natan bardziej musi mi ufać na przyszłość.
Czyli po prostu radziłeś mu dobrze, a on go nie wykonał.
Czyli był plan. Był plan. Si. Ale myślę, że ta walka dobrze wpłynie na przyszłość jego.
Dobrze. Okej. Bitwa o południe. Będziesz, słyszałam, freestylował.
Tak jest, jest za tydzień w piątek bodajże. Walka z Koro. To już, słuchajcie, to się nazywa freestyle, ale to jest konkurs recytatorski głównie. No i tyle, ja sobie napiszę swoje wersy, zobaczymy, który jest śmieszniejszy, który pisze śmieszniejsze punche.
Czyli zapraszamy wszystkich na freestyle.
Zapraszamy.
Będzie też Koro, będą inni fajni, a tyle do Natana. Dziękuję ci bardzo, Amadeusz.
Trzymaj się, Olcia. Mua.